Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście Nostale na serwerze nosrevolution. I tutaj ogólnie ludziska, zanim byśmy przeszli do konkretów, zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę i piękny oczywiście magiczny prostokącik zwany subskrypcją i przejdźmy w końcu e, ludziska do konkretów. Ogólnie sytuacja jest taka dosyć śmieszna, ponieważ jak podejdziemy sobie tutaj do e, mobów na tym wyższym ogólnie poziomie, e, wezmę sobie peta i w sumie czekajcie, zróbmy tak, że dam wilka im, e, zbijmy powiedzmy te tutaj, nie wiem, te tutaj mobki. O, powiedzmy to, tu, dobra, tu, dajmy sobie e-maile, trzymajcie kciuki, żebym nie umarł. I ogólnie tutaj lecą takie przedmioty, jak możecie zobaczyć. I już ogólnie ten przedmiot poleciał. E, I to jest tak. Robber Gang Copper Coin, potem mamy Robber Gang Silver Coin. I potem mamy jeszcze Robber Gang, pewnie Gold Coin, prawda? Gold Coin, tak jest. I ogólnie ludziska chodzi o to, że na tej mapie od poziomu osiemdziesiątego lecą takie przedmioty i ogólnie e, tak się zastanawiałem, w jaki sposób tutaj zdobyć mm, E Q na wyższy poziom. Jak się pytam kolegi Sotesa, którego serdecznie pozdrawiam, powiedział mi, że e, zajdów. Ale to bardziej mowa na przykład o E Q na dziewięćdziesiąty poziom, coś takiego. I na przykład otrzymałem Sotesa zbroję na dziewięćdziesiąty poziom. To jest taka fejkowa, za co serdecznie dziękuję Sotes, mm, że mi pomogłeś w taki sposób. I ogólnie, ogólnie, e, jeżeli chodzi o te coiny, to te coiny można w fajny sposób wykorzystać. Przypuśćmy Gold Coin Trade. To są N P C-ty na tej mapie. Zobaczcie sobie na to, tutaj mamy dwa, cztery, sześć, osiem N P C-ów i jednego N P C-ta do aktu siódmego, ale on jest całkowicie nieistotny, więc osiem N P C-ów, które mają zastosowanie i ja w sumie je całkowicie ominąłem. I byśmy sobie teraz tak z wami, widzowie, przeanalizowali co i jak. Ehm, więc tutaj mamy y, kameleona, <laughs> jakiego kameleona? Wielbłąda. <laughs> Wielbłąda, tego peta, Indian Bushi, to chyba nie jest worth it, e, żeby go sobie tworzyć. Jakieś stroje. Problem jest taki, że ja nie wiem, czy jest opłacalne tworzenie tych strojów. Również możemy sobie stworzyć e, blue gemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakieś to niby pieniążki są, ale jeszcze nie wiadomo, czy to jest opłacalne, czy też nie, czy jest jakaś alternatywa na to, żeby w jakiś lepszy sposób to po prostu zagospodarować. E, tak prawdzie mówiąc, tutaj ten sklepika z srebrnymi monetami jest według mnie e, useless. Tak to mogę powiedzieć. Ok, potem mamy Copper Coin Trade, czyli taki, co ma najbardziej useless. Um, najbardziej useless i w sumie tych monet też leci najwięcej. Więc ogólnie mamy tutaj te To nie były talizmany. Mamy jeszcze woda, Celoan. I mamy też Sky Blue Gemy. Aha. Aha. Trzy. Okej, to jest trzy. Dobra, trzysta K. I to jest trzysta sześćdziesiąt, czyli tego się nie opłaca tak jakby tworzy, bo to daje dwadzieścia k, to daje sto k. Dobra, takie, takie trochę dziwne, dobra, nieistotne. Potem mamy, o, biżuteria. Biżuteria licza, biżuteria licza. Z czego leciała biżuteria licza? Mm, nie mam pojęcia, nie pamiętam zupełnie tego. Aha, i je można stworzyć za srebrną. Patrzcie na to, i to można stworzyć za srebrną. To są kelony ósemki, to są kelony ósemki, ale czy jest opłacalne? A tak szczerze powiedziawszy, w sumie nigdy nie patrzyłam na to, czy opłaca się. Eee, bransoleta, ja chcę mieć nykle. Nykle, czyli naszyjnik. Czy opłaca się to? Szczerze, licze są lepsze. Licze są lepsze, bo jeżeli, e, jeżeli chcemy mieć trzy procent C S na rok, prawdzie mówiąc chyba nie chcemy. Okej, mamy tutaj jeszcze resistance. E, nowe resy mamy, nowe resy mamy, bo jeszcze są resy na lot, które też wam widzowie ogólnie pokażę. E, to mamy jakieś nowe resy. dziewięć pięć pięć, co to za jakieś... Te resy są naprawdę takie dziwaczne, tak to mogę powiedzieć. Niemożliwy ruch, nikt nie, nie zadaje kryta, zawsze otrzymuje cios krytyczny. Hmm. Hmm. Dość ciekawe. Dość ciekawy debuff, tak szczerze powiedziawszy. E, tutaj jakiś inny debuff. Hmm. Aha, czyli ten. Ble, ble, ble. Jeszcze inny buff. Na trzydzieści sekund! Na trzydzieści sekund, ludziska. Szczerze powiedziawszy, trzydzieści sekund to jest bardzo sporo. E, dostajemy ataki. Zmniejszają nam się obrony, ale otrzymujemy trzydzieści procent szansy kryta. Szansy na kryta. Patrzcie na to, na W K mam tutaj dziesięć procent, trzydzieści procent plus tutaj ta dycha, to wychodzi, że mam nagle pięćdziesiąt procent szansy kryta. Przypuśćmy L, to w sumie wychodzi na to, że zawsze zadam cios krytyczny, więc ogólnie e, pokczamp. I tutaj mamy pepeki. Mhm. Jak widać, nie ma tutaj jakiejś różnicy między e, małymi kamieniami, dużymi kamieniami, to jest taka sama ilość. E, co oznacza... Czekajcie, trzysta osiemdziesiąt jeden. trzysta osiemdziesiąt jeden, podzielmy sobie to na szybko. E, już sobie dzielimy. trzysta osiemdziesiąt jeden, ile to jest pepeków? trzysta osiemdziesiąt jeden dzielimy na trzy, to jest sto dwadzieścia siedem razy, yy, razy pięć. sześćset trzydzieści pięć pepeków. sześćset trzydzieści pięć pepeków to w sumie już dość fajna ilość. Dość fajna ilość i w sumie w następnym odcinku Do następnego odcinka bym sobie jeszcze trochę powbijał e, tych srebrnych monet i byśmy sobie zrobili em, biżu. Znaczy nie biżu, tylko pepeki byśmy sobie wbili. I tutaj, tak jak mówię na samym początku odcinka, zastanawiałem się, gdzie co jest, jeżeli chodzi o E Q. I tutaj mamy najwyższy poziom E Q, na poziom siedemdziesiąty. Eee, I mamy do wyboru boxa i po prostu craftujemy sobie, a potem mamy E Q na osiemdziesiąty poziom. Eee, no i w sumie mogę wam pokazać, że E Q na osiemdziesiąty poziom w moim wypadku to jest... Nie pamiętam, jak się ten łuk nazywa po polsku. Nie pamiętam. Nie pamiętam. To, to, to był... Podstawa? To chyba podstawa była po polsku, dobrze mówię? Nie pamiętam już, prawda? E, potem jeszcze otrzymaliśmy tą zbrojkę i ten sztylecik. Więc w taki sposób to się prezentuje. No i teraz jeszcze bym poruszył tą kwestię yy, tego... tych resów, o których wspominałem, ale wam ich nie pokazałem, bo polecimy sobie ludziska na yy, lot. Warp dziewięć osiem. I ogólnie to jest fajna taka opcja, że lot mamy od w sumie na dwadzieścia cztery godziny. I jeżeli kończy się lot, to wchodzimy na następny lot. Trzymajcie kciuki. Oh, oh man! Oh man, dobra. Jezu. A, dobra, udało się. Znikli. I ogólnie chodzi tutaj o to, że tutaj mamy następne E Q. Znaczy następny biżu. W sumie, tak wprawdzie mówiąc, one są wszystkie podzielone, prawda, jeżeli chodzi o elementy, więc w sumie nie będę patrzył na to, jak wyglądają buty, bo buty w sumie są całkowicie nieistotne, ale poruszymy w kwestię ognistych resów. One dają ten brutalne, prawda, podpalenie, bla bla bla. To fatal, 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 fatality. dwadzieścia pięć ściąganie resa i ściąganie H P. Potem mamy wodę. Szczerze, te resy są gorsze. Lepsze były tamte, gdzie było to Strong Fist, czy jak to tam było? Nie pamiętam. Tamte to były, są totalnie pokczam rękawice. Tutaj mam jakiś szok. Hmm. Też fajny w sumie debuffik i te szok. No attack possible, no defense possible. Ja pitole, wprawdzie mówiąc, tak szczerze powiedziawszy, te urozmaicenia w postaci tych buffów do e, e, rękawiczek powoduje, że te rękawiczki są niesamowicie potężne. I teraz byśmy poruszyli główny wątek, o którym wam wcześniej ludziska mówiłem. Czyli byśmy poruszyli kwestię S P dwa, S P trzy, S P cztery, w jaki sposób wygląda robienie tych S P ków. E, w sumie S P cztery już robiłem, ale dla was specjalnie zrobię to jeszcze raz. Więc ogólnie tak, znajdujemy się w lewym górnym rogu Nostale i tutaj mamy napisane, że e, bla bla bla, różne tam nieistotne rzeczy. Mm, I mamy tutaj jakby tą czasoprzestrzeń na pięćdziesiąty piąty poziom.
Em, I tutaj mamy trzy piętra. Trzy piętra, pierwsze piętro to jest S P dwa, trzecie piętro to, znaczy drugie piętro to jest S P trzy i trzecie piętro to jest S P cztery. I na samym początku byśmy weszli sobie do M L-a. Tak, Laczek już posiada M L, ale nie jest to M L taki jak był zawsze, że jest pięć tysięcy kont w sumie w tym M L-u. E, tylko w sumie to są dwa konta. Mm, już sobie rzucam tutaj buffy na szybko. I ogólnie e, też fajną opcją jest to, że te skille zostały delikatnie zmienione, przez co są bardziej opłacalne. Jak możecie pamiętać, żywioł światła był totalnie useless, a teraz daje coś takiego. Patrzcie na to. Widzicie wy to? Kozak, pogchampik. E, tak samo buff Krusa był taki trochę useless. No, znaczy nie taki useless, ja mówię, był bardzo spoko, bo dawał atak plus dwa, tu daje atak plus trzy i zamiast morale pięć daje morale e, sześć. Więc taka ciekawostka. I to sobie nie S P dwa, gdzie mamy takiego ogólnie bossa. Ogólnie jak możecie wiedzieć, że mam teraz zdecydowanie wyższy poziom, em, to ta się to wydaje takie łatwe. Yy, I tak się patrzycie na to, Laczek w ogóle jakie tutaj wyzwanie w tym wszystkim. No wprawdzie mówiąc jak robię to na osiemdziesiątym siódmym poziomie, yy, to jednak nie ma co się dziwić, tak to mogę powiedzieć, nie ma co się dziwić, że to jest takie banalne dla mnie w tym momencie. Jak pamiętam, to w tym miejscu, w sensie ta czasoprzestrzeń była bodajże na trzydziesty poziom, ale to teraz dla was zweryfikuję. A nie, przepraszam, na czterdziesty poziom to jest S P dwa, na czterdziestym poziomie robimy S P dwa. Teraz lecimy zrobić sobie S P trzy. Jestem ciekaw w sumie jakiego będziemy mieli tutaj bossa. Wchodzimy, bang bang, okej. To jesteśmy w takim pomieszczeniu. I wchodzimy sobie tutaj. Bang i mamy Krusa. Mamy Krusa do zbicia. Podchodzimy. Rzućmy mu L. Wejdzie? Weszło L. Bang, bang, bang. I ogólnie tutaj jest, niektóre skille są pozmieniane, takie w sumie dziwne i też w sumie nie mm, interesowałem się tym, jak wyglądają inne karty, bo pewnie one też zostały w jakiś sposób zmienione. E, I ogólnie powiem wam taką ciekawostkę, jak, jak robiłem te misje, w sensie te czasoprzestrzenie na te karty na jakimś niższym poziomie, to tam był bodajże sześćdziesiąty poziom, na jak robiłem Wukacza, to pamiętam, sześćdziesiąty poziom jak robiłem Wukacza i wprawdzie mówiąc, to jest niesamowicie ciężkie. To jest niesamowicie ciężkie, ponieważ tutaj w czwartej czasoprzestrzeni, tak, to jest trzecia czasoprzestrzeń, ale to jest takie delikatne przejęzyczenie, bo tak S P cztery to czwarta czasoprzestrzeń, tak pomyślałem. Yy, I mamy tutaj Berserkera. Ogólnie nie pokazałem wam takiej pewnej kwestii. Yy, czekajcie, zatrzymam się.
Zatrzymam się na chwilę, e, ponieważ chcę wam coś pokazać. Chcę wam coś pokazać. Mm, więc będziemy się patrzyli na tego berka. Będziemy się patrzyli na tego berka tylko z jednego powodu, ponieważ on używa umiejętności co pewien okres czasu. Co jest bardzo ciekawe, e, bo jak pamiętacie na P L-u... O, widzicie, odpalił sobie buffa berka. Odpalił sobie buffa berka, to jest prawdziwy buff berka. E, co jeszcze? Mm, rzucają umiejętności, bo na P L-u Berek używał chyba tylko obszarówki, jak pamiętam. O, widzicie? Skilla użył. Skilla użył i patrzcie, jak on to szybko przebiegł. Patrzcie, jak on szybko biegnie, co nie? I to ogólnie działa. To ogólnie działa. Niech złapie targeta na robocie, no bo jednak robot będzie bardziej tankowaty. Ale czy on zrobi to, na czym mi zależy? O! Udało się! Zobaczcie to, o czym mówię. E, I teraz sobie zobaczcie te statystyki. Te statystyki nie są niby jakieś potężne, no ale jak ja robiłem je na sześćdziesiątym poziomie, jeszcze też Shadow sześćdziesiąt pięć procent, e, to jest totalna masakra dla mnie. Mm, I powiem wam, ludziska, że to spowodowało, <laughs> że znikłem. Że znikłem dosłownie na umiejętność jego, więc bardziej mówiąc, e, na samym początku jak to robiłem, to polegało na tym, że po prostu biegałem w kółko przez chyba dwie minuty, tylko po to, żeby go zbić. Więc jakaś fajna opcja. Fajne. Aż kurde, nie potrafię się wysłowić. Ja mam pitole, to jest typowy laczek. W sensie chodzi mi o to, że to jest coś fajnego, coś nowego, niż takie, takie po prostu powtarzanie tych wszystkich misji, które były na S P dwa, S P trzy, S P cztery, no bo jednak szczerze powiedziawszy, kto już tych misji nie pamięta na pamięć. No jak możecie widzieć, udało mi się już odebrać na te wszystkie certyfikaty, certyfikat na specjalistę drugą, trzecią i czwartą. I tak to się prezentuje. Teraz sobie podejdźmy i wytwórzmy sobie Sinka. Desa jeszcze sobie wytworzymy. No i w sumie jeszcze Cruz nam pozostał na samym końcu. No i w sumie ludziska, z takim akcentem będę się z wami żegnał, więc oczywiście ludziska, co mogę powiedzieć? Dziękuję ślicznie, że byliście. Pamiętajcie mordeczki, oczywiście o zostawieniu soczystej łapeczki. No i nie możemy zapomnieć, oczywiście zostawcie piękny prostokącik zwany subskrypcją. No i co mogę powiedzieć ludziska, z mojej strony to byłoby tyle, więc oczywiście strzała.